Zadanie siedemnaste, matura dwa tysiące piętnaście, poziom podstawowy maj. Pole rombu o obwodzie osiem jest równe jeden. Kąt ostry tego rombu ma miarę alfa. Wtedy, no i szukamy tej alfy. Pole rombu o obwodzie osiem jest równe jeden. Pole jest równe jeden, a obwód jest równy osiem. Romb to obwód będziemy liczyć jako cztery a. To jest obwód, <laughs> a to jest równe osiem, czyli z tego wynika, że a jest równe dwa. W takim razie, no to warto przypomnieć sobie wzór na pole równoległoboku, bo przecież romb jest równoległobokiem, który mówi, że pole równoległoboku to jest A razy B razy sinus alfa, gdzie alfa jest kątem leżącym między tymi bokami. A my mamy romb, w takim razie będziemy mieć a kwadrat razy sinus alfa, a my mamy to pole, czyli jeden, to się równa a kwadrat, czyli w sumie dwa kwadrat, można by było już napisać cztery, razy sinus alfa. W takim razie wychodzi nam, że tutaj mamy cztery alfa, cztery sinus alfa jest równe jeden, czyli po podzieleniu na cztery wychodzi na to, że sinus alfa jest równe jedna czwarta, czyli to wychodzi gdzieś tam dwadzieścia pięć setnych. Dopiszę jeszcze te dwa zera, bo teraz będziemy szukać w tablicach na końcu. I kąt, dla którego sinus przyjmuje wartość dwa i pół tysiąca dziesięciotysięcznych, to jest gdzieś w okolicach czternaście piętnaście stopni. Alfa to jest w przybliżeniu, załóżmy te czternaście stopni. W przybliżeniu, o, zobaczcie, ja robię tu przybliżenia, zobaczcie, jakie mamy odpowiedzi. I tutaj dokładnie właśnie mamy dwadzieścia pięć, yy, mamy dwa i pół tysiąca dziesięciotysięcznych i w sumie to jest między czternaście a piętnaście, bo dwa i pół leży. Dla alfa równego yy, nie zero, tak, zero, yy, dwa tysiące czterysta dziewiętnaście to sinus alfa, o, taki, no to alfa jest czternaście. Natomiast jeżeli sinus alfa jest równy zero przecinek dwadzieścia pięć i końcówka to będzie osiem osiem, alfa jest piętnaście stopni. Wszystko to jest w stopni. W takim razie my mamy równe dwa i pół tysiąca i to leży między tym, więc alfa leży między tymi dwoma stopniami, czyli to jest właśnie odpowiedź A.